Pediatria jest dziedziną medycyny, która zajmuje się wiekiem rozwojowym, czyli tutaj wiek ma znaczenie. U noworodka na przykład, to jest pierwszy miesiąc życia, no przeważają wady, wady przewodu pokarmowego, ale też inne, które wymagają operacji. To jest inne postępowanie i troszeczkę inna diagnostyka. U niemowląt z kolei tutaj są inne problemy, dużo biegunek ostrych spowodowanych zakażeniami wirusowymi, rotawirus, adenowirus, są ulewania, dzieci dość często ulewają, mają kolki. To jest taka właśnie domena wieku niemowlęcego. U dzieci trochę starszych, takich przedszkolnych, to też dość często są takie czynnościowe problemy typu zaparcia, mogą występować bóle brzuszka. No a u starszych dzieci już takich większych, szkolnych i, i, i tych takich już kończących powoli szkołę, to zaczynają się już takie przewlekłe choroby typu nieswoiste zapalenia jelit, też choroby wątroby, choroby z kręgu chorób autoimmunizacyjnych. Pomysł na uzupełnienie sprzętu to jest oczywiście endoskopia, gastroskopy, którymi zaglądamy od, do górnego odcinka przewodu pokarmowego, no i kolonoskopia od dołu się zagląda, no ale też pH-metria, impedancja, badania czynnościowe, manometryczne, testy wodorowe, oddechowe, prawda, to, to, to jest taki sprzęt, który, który będzie potrzebny. Też mamy nadzieję, że będzie można unowocześnić, troszeczkę podnieść poziom tych badań endoskopowych, na przykład przez otrzymanie czy, czy zakup ultrasonograficznych endoskopów, który umożliwia nam też dość precyzyjną diagnostykę no, nacieków w ścianie przewodu pokarmowego. Liczymy, <laughs> że uda się unowocześnić sprzęt, nie tylko zresztą w naszej klinice, ale liczę, że w, w innych ośrodkach, tak żeby po prostu pomóc w diagnostyce dzieci.